Cześć, ja jestem Robert, a to jest mój kanał. Na tym kanale będę pokazywał Wam trzy serie. Pierwsza będzie dotyczyła mojego właśnie powstającego garażu. Pokażę Wam, jak będzie wyglądał jego wystrój i co będzie się z nim działo. Druga seria będzie dotyczyła quada. Generalnie quadami interesuję się już od szóstego roku życia, gdy po raz pierwszy sam poprowadziłem maszynę. W tej serii pokażę Wam wszystkie usterki tego quada i jego naprawę, a także wyprawy z nim w roli głównej. Trzecia seria będzie dotyczyła downhillu. Pokażę Wam, jak zbudować tor do downhillu, jak wygląda serwis roweru po przejeździe i samą jazdę. Z mojej strony to już wszystko. Zapraszam Was do oglądania. Siema!